Siemaneczko rodzinko, z tej strony ja, mister Kokosek, i dziś pogram sobie w Super Meat Boya. Tak, to będzie chyba pierwsza, najlepsza moja seria. Tak więc zacznijmy grę. What? What? Co? Ta gra jest chora. Gra jest chyba chora. I pierwszy poziom, tak. Trzeba to będzie przejść. Okej. Chwila, tak. Chwila, czyli to jest X. Okej. Okej, to już chyba załapałem. Więc nie będzie... Można tak. Się odbijać o ścianę, ale też tak, okej. Okay. Pewnie się pytacie, na czym ja gram. Gram na joysticku od PlayStation trzy. Trudno mi go było skonfigurować. I teraz trudno jest się trochę poruszać, bo ta instrukcja jest do, do joysticka od Xboxa chyba. Tak, do Xboxa. Tak więc... Co to jest? Tampon jakiś? Czy... LOL. Nie. Co? Co? W ogóle my jesteśmy mięsem. Bandaż. A, spoczko, nie no, bandaż. Okej. Okej, bandaż. Zdobywamy bandaże, a nie jakieś tampony. Lol. Co to jest? Jakieś... What the fuck? Co to było? Lol. SuperMeatBoy. Lol. Gra w grze. Co trzy... Trzy życia mamy? Lol. U, tam jest bandaż. Nie, ja, ja lecę po bandaż. O. <laughs> Myślałem, że spadnę od razu. Od razu fail. Tak, brawo. Dobra. Trzeba przechodzić. Okej. I chcę chyba przeskoczyć na tym, tak, na tym długim przeskoczyć. Okej. Przechodzimy level dwa. Oh fuck. Przejdziemy. LOL! Co? What? Wysoko skoczymy, okej. Okay. What? Jaki skill? Nie no, musicie dać... LOL. Chciałem powiedzieć, musicie dać łapkę w górę za tego skilla, ale... LOL, nie! Nie! Ta gra jest nie fair. Jeśli... O, bandaż, okej. No, w dupę, jest! Tak! Dobrze jest, good. I trzy... What? Trzy życia. O kur...
Chwila, skaczemy tu. Skaczemy. LOL! Achievement get, nie zgin jeszcze. LOL, co ja robię? Co ja patrzę? To jest krew czy co? Sorry. What? Czyli na co my przechodzi? I co? A, dwa T. A okej, bandaże dwa. Tak w ogóle, na co nam bandażek? On jest... On jest nieśmiertelny czy co? Nie. Musi być śmiertelny, jeśli tam była U, A plus. On musi być śmiertelny. Lol. Ale jakie to łatwe. Lol, chciałem już powiedzieć, jakie to łatwe. Dobra, przechodzimy dalej. Boom. Ej, czy tam jest tak, tam jest bandaż. Może go sobie z... O. Ładnie. Jest good. W ogóle jest taka opcja, że jeśli powiecie mi, w jakie gry mam grać, to ja z chęcią dla was nagram te gry. LOL, A plus. U. LOL, gruz. <laughs> Kokosek skacze po gruzie. Dobra, dalej. To jest gruz. LOL. Czyli Meat Boy skacze po gruzie, który się zawala. Co? Skaczemy. U, bandaż, bandaż, albo nie. To się wszystko kruszy. Lol. Nie! Fajnie, już pewnie mamy po jednym bandażu. Jeszcze minus jeden bandaż. Tak, skaczemy. Jest. No nie, fuck! Dwa bandaże już zużyliśmy. Lol. W ogóle... Switch H... Nie, cztery, aha, za bandaże się kupuje, nie no spoko. No nie, no nie, nie, jaki chuj, nie. Trzeba skoczyć. Chyba że na koniec, lol, a jeśli mi na koniec odejmą bandaże za to, nie no, fail będzie. Potem bandaż sobie, potem przy... What? Kolejny poziom jakiś. Lol, przejdziemy go szybko. Jakiś chory poziom, ale tam znowu będzie tak jak wtedy, że nic więcej chyba. Lol, ale wcześniej nie był fioletowy czasami. Dobra, spadamy. U, fajna animacja w ogóle. I co tutaj będzie? Królewna, o, my ją mamy złapać. Ale... Lol, co to było? Nyan Cat? Nie. Lol. G... Co?
Tak, lasery. Jakieś dziwne lasery. Lol, jaki ninja. Wszyscy w komentarzach piszemy, że gramy, że gra, Kokosek grał Master Czułkiem. Co on ma? Ej, czy on latał? On lata. A w bok też? LOL! On lata! Nie no, spo... Lo... Nie! Fuck. Nie, dobra, teraz to na sprincie przechodzimy. Nie! Na końcu, tak, brawo. No, i znowu nie, no, brawo. No kurw. Ja pierdolę. Jest. Co? Znowu. No co to ma? Co? A tam przyleci... O, polecimy. Lol. Okej. Jest... Ja... No nie! Nie! Dobra, gramy. Jest dobrze. Jest! Jest do... What? Nie, ja tego... Jaki skill. Jaki skill, nie no, brawo, ja. I co? Wracamy. O, gościa zdobyłem. Lol. Czyli czekajcie, włączę. Lol, cztery bandaże, czyli dziesięć i tego sobie odblokujemy. Lol, sto bandaży. Kto, kto zdobędzie sto bandaży w ogóle? A nim sobie polecimy to. Tak, brawo. Czy mi się zdaje, czy Meat Boy był szybszy chyba tego gościa, ale spoko. Level complete. Yes. Teraz tutaj. Lol. Bandaż, bandaż. No w dupę. No w dupę. Jać. No fuck. Tak, no nie. O! Brawo. Jest, level complete. Czyli jeszcze pięć bandaży nam jest potrzebne. LOL! Nie. Ta gra jest nie fair. Albo jest fair gra. Fair play. No! Czemu ja to... LOL. Czemu ja to musiałem klikać? No nie!
Dobra, teraz się wkurzyłem. Teraz gramy szybko. Jest, dobrze, jeszcze A plus, tak. Brawo. I skaczę, tak. I lecę. Tak, bo ja lubię latać. Tak, brawo. Nie było bandaża. Co ta wiewiórka robiła? Lol. Nie. Dobrze. Jest dobrze, jest good. Good. Nie. Fuck, już myślałem, że zginiemy. I A plus nie. On w ogóle... Co tej gościarce zrobił, lol. I co tutaj... Lol. Co to jest za chora gra? <laughs> Lol. No i kolejny zwierzak, tak. Achievement get. Zabij niewinnego zwierzaka. Ej, bandaż tam jest. Fuck. Nie no. Nie no, ja tak nie gram. Meat Boy po prostu. On jest pro. On jest pro. Tak, skacze od... Ja pi- No nie. O. Tej, czy on jest taki ma... Lol, Meat Boy jest taki... Meat Boy jest taki mały, że on się prześlizgnie pomiędzy tymi. Żal. Tej co? Skaczemy tu, tu i tu. Okej. Okay. Co? Przechodzimy to. Tak, przejdziemy. Jakoś to nam się uda. Wiem, wiem, wiem. Tam było przejście czy coś. Lol. Zróbmy tak, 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 tak. Tutaj. I to spróbujmy przeskoczyć, lol. Jest. Czy tam jest... Tam jest gra ukryta. To się za chwilę cofniemy do tego. Z chęcią się cofnę, pogram. Jakby inaczej. Dobrze, czyli teraz exit to map. Okej. Okay. Exit. LOL, boss! Już przy bossie? LOL, ale szybko. No tak, bo dwadzieścia poziomów jest. LOL. Nie no. To, to chyba nam szybko zejdzie wszystko. Chyba że kolejne poziomy będą trudniejsze. W co wątpię. LOL. Jak my to? Okej. Przechodzimy to. I... I co? Team Meat, okej. Okay. Lol. Czy to jest małpa nad nim?
Lol, czy to jest małpa? Okej. Znowu trzy życia. Lol. Nie no, takie łatwe to wiecie. To mojemu bratu można dać takie łatwe. Żal. Dobra. To mi się nie podoba. Po gruzie. Gruz, gruz. Dalej. Dalej, Kokosek, uratuj ją. No nie no, tego już się nie da. Jej się już tutaj nie da uratować. Trzeba to szybko przejść. Szybko. Szybko, kokos. Dajesz, szybko. Lol. Czy mi się zdaje, czy tam jest jeszcze bandaż na środku? Tak, to jest bandaż. I nie! Kokos, no nie! Żal, jak blisko. Dobra, jedno życie, trzeba się sprężać. Okej. Szybko, szybko, szybko. Szybko. No nie. Musiałem się tam zatkać. Szybko. Tak. Jest. Brawo. I trzy życia i trzeci poziom, okej. Jedziemy. Dobra, co tutaj będzie? Gruz, okej. Dobra. To nie będzie zbyt trudne. What the fuck? Nie! Kurde. Dobra. Skaczemy, okej. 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 Jakby tutaj to... Jest! Dziękuję, tak. O nie. Co? Co? LOL. <laughs> Co to ma być? Dobra, z Super Meat Boyem, lol. Co nas ro... Dobra. Czyli tutaj jest to gówno. LOL, nie! Ja się nie zgadzam na takie traktowanie. U, brawo. Gruz. No nie!
Czemu ten gruz tutaj musi być? Żal. Dobra, jest. Ładnie. O, jest ładnie. Nie, chwila, za tym od razu, okej. Jest, dajesz kokos. Biegnij. Jest. Czyli teraz... Teraz boss. Przechodzimy go. Biegnij, Meat Boy. Co to jest? To jest jądro w pudełku? Nie. Świ- Co to jest? Nie. Lol, podpalił cały las. I co? Co? Co to jest? Co? Lol, piła jak... Tak, zwierzątka, tak. Padno. Lol. To jest... Co, co to, to... Co to jest w ogóle? Jakiś, jakaś parówka weszła do, jakiego, do jakiejś piły motorowej. Lol, jeszcze zginąłem. Nie, no, no fajnie. Spoko. Tutaj przeskakujemy. Gruz, okej. Tutaj to gówno. No nie! Dobra. Jedziemy. Mój skill mi na pewno pomoże. Okej. Dobrze. Jest dobrze. Na razie jest dobrze. Fuck. Fuck, no dalej. Lol. U, i teraz pewnie... Żal! Na końcu! Na końcu mapki. Chyba że tam jeszcze trzeba było iść. Czy coś. Lol. Ale chyba na końcu. Lol, jeszcze mnie deadł. Bo co? Bo się źle gruz rozwala. O! Jest. Mamy fory. Tak! I co? Koniec? Lol. Widziałem, że się rozwala, ale... Co, możemy skakać czy coś? Nie. Okej, animacja jakaś. No rozwaliło mu się. Papa. O co chodzi? No i pięknie wziął sobie księżniczkę. Odleciał. Łe. Wszystkie wiewiórki zabite. Tutaj głowa leży wiewiórki. Pełno wiewiórek. U, jedna chyba żyje. Żyje. U, ale sweet. Ale to wymyślili.
LOL! <laughs> Co to, co to było? LOL! Nie no. LOL! To jest, to jest chora gra. Dobra. Wow. Chapter one. Już przeszłem. To możemy się chyba...
Super Meat Boy!
Mogę się chyba z wami pożegnać. I do zobaczenia następnym razem.